Nowoczesna antykoncepcja, czyli jaka?
Mamy już pół wieku stosowania tabletek antykoncepcyjnych. Jaki jest kierunek rozwoju? Co chcemy osiągnąć my jako lekarze zlecający i co proponują nam koncerny, które tworzą nowe technologie medyczne i czego żądają pacjentki? Więc zacznijmy od pacjentek. Pacjentki chcą metody lightowe, czy o najniższej zawartości hormonów, podawane jak najrzadziej, podawane w ciągłym sposobie bez przerw, żeby nie pomylić dawkowania i całkowicie i szybko odwracalne. Czyli jaka jest tendencja światowa? Stosujemy leki, które zawierają niskie i bardzo niskie dawki hormonów. Podajemy je w sposób ciągły, nie robiąc przerw, czyli pacjentki z reguły przyjmują dwadzieścia osiem tabletek w opakowaniu, a następne opakowanie jest podawane od razu po pierwszym, po drugim, po trzecim. W związku z tym w czasie stosowania nie ma żadnej przerwy. To ułatwia przyjmowanie preparatu i zmniejsza radykalnie ilość pomyłek związanych z przerwami, ze stosowaniem przerw. Następnie preparaty są podawane okresowo. To dotyczy implantów. To są takie środki farmakologiczne, które mogą być podawane domięśniowo, podskórnie. Podaje się na okres trzech miesięcy w postaci zastrzyku, na okres dwóch lat w postaci takiego implantu, czy takiego malutkiego, malutkiej, właśnie no, można nazwać malutkiej rureczki wypełnionej lekiem. I ona jest podawana domięśniowo. Ten lek działa przez dwa lata. Oczywiście nie zwalnia to pacjentki z corocznych wizyt lekarskich, natomiast lek jest podawany w interwałach dwuletnich i nie wymaga od pacjentki codziennego przyjmowania tabletki albo co półrocznego przychodzenia na kontrolę ginekologiczną. Następnym lekiem, bo tak można nazwać, albo metodą antykoncepcyjną są implanty wewnątrzmaciczne, czy podawanie leku, który jest wprowadzany w postaci takiego stabilizatora na kształcie wkładki wewnątrzmacicznej, gdzie w rdzeniu poprzecznym, czy w takiej części poprzecznej tej wkładki umieszczony jest zbiornik z lekiem. Co to daje? Lek jest zakładany na okres pięciu lat. Trend dalszy rozwoju antykoncepcji to podawanie leków jak najrzadziej, przy bardzo dużej skuteczności, minimalnych działaniach niepożądanych, a przede wszystkim odwracalności, ale nie odwracalności stuprocentowej, bo ta odwracalność jest, tylko takiej odwracalności, gdzie po odstawianiu leku praktycznie w następnym cyklu możemy zajść w ciążę. Teraz jest to problematyczne. Dlaczego? Bo są jeszcze stare generacje leków.